Charlie Kenten to były zawodowy bokser, który podróżuje po kraju i uczestniczy w walkach robotów, ale doznaje porażki za porażką. Charlie budzi się w swojej furgonetce otoczony pustymi butelkami. Dzwoni do niego człowiek, pytając się o spłatę długu. Charlie myli imię rozmówcy, a ten zdaje sobie sprawę, że bokser jest winny pieniądze również innym. Udaje problemy z połączeniem i rozłącza się. Kilka dziewcząt podchodzi do furgonetki i prosi go, aby pokazał im słynnego robota do walki, Ambusha. Jedna z dziewcząt wyciąga aparat, aby zrobić zdjęcie robota, ale mężczyzna prosi o pieniądze za zdjęcie. Stwierdzają, że stary kawałek metalu nie jest tego warty i odchodzą. Na targach Charlie spotyka swojego starego przyjaciela Rike, menadżera areny. Obiecał zapłacić mu trzy tysiące, jeśli Ambush weźmie udział w walce przeciwko bykowi. Umowa dotyczyła byka ważącego osiemset funtów, a jego przeciwnik waży dwukrotnie więcej. Charlie postanawia zaryzykować i proponuje mu zakład o dwukrotnej wartości. Rick zgadza się na zakład, ale ostrzega o poważnych konsekwencjach dla Charliego, jeśli przegra i nie zapłaci. Walka rozpoczyna się, a Charlie teatralnie przedstawia Ambusha publiczności. Na początku wszystko idzie dobrze, a robot z łatwością unika ciosów przeciwnika. Jednak Charlie, za bardzo zaangażowany w interakcję z publicznością, nie zauważa, jak rozwścieczony byk pędzi w kierunku robota. Zwierzę zderza się z Ambushem i zabiera mu nogę. Charlie prosi Rikę o przerwanie walki, ale ten z zadowoleniem obserwuje, jak jego przeciwnik przegrywa. Ambush zamienia się w stertę metalu, które dzieci rozbierają na pamiątki. Charlie nie ma pieniędzy, aby pokryć straty, więc próbuje uciec niezauważony. Jednak boksera śledzą dwaj mężczyźni, a Charlie uderza jednego z nich, myśląc, że domagają się od niego pieniędzy. Obcy informują go o tragicznej wiadomości. Jego była żona zmarła, pozostawiając jedenastoletniego syna Maxa. Charlie nie jest zbyt zaniepokojony losem syna i udaje się do sądu, aby zrzec się praw rodzicielskich. Krewni zmarłej żony są skłonni adoptować chłopca, więc Charlie sprzedaje im prawo do opieki za sto tysięcy. Za połowę kwoty zgadza się zabrać Maxa na lato, aby poprawić ich relacje. Korzystając z uzyskanych środków, Charlie kupuje Noisy Boy, jednego z najlepszych robotów z obsługą głosową, na czarnym rynku. Charlie wraca do siłowni, gdzie mieszka razem z Bailey Tallet, córką zmarłego trenera. Młoda kobieta ochrzania go za drogie zakupy, ponieważ nie zapłacił za czynsz. Próbuje uwieść swoją dziewczynę, ale ona przypomina mu, że potrzebuje pieniędzy na opłacenie rachunków. W tym momencie krewni przyprowadzają Maxa. Chłopiec jest zaniepokojony nie dlatego, że jego ojciec go sprzedał, ale dlatego, że nie podzielił się z nim dochodem. Charlie mówi, że wszystkie pieniądze przeznaczył na zakup robota i że Max może stąd wyjść, jeśli mu się coś nie podoba. Chłopiec decyduje się zostać i obserwować rozpakowywanie Noisy Boya. Wojownik w zbroi samuraja wychodzi z pudełka, a wszyscy podziwiają go. Charlie postanawia przetestować obsługę głosową i wydaje kilka poleceń bojowych, jednak robot zupełnie nie reaguje. Mężczyzna uznaje, że został oszukany i obwinia Bailey, że nie sprawdziła robota. Max wymawia komendy po japońsku, a robot zaczyna słuchać. Po testach Charlie ładuje swojego robota do furgonetki i planuje udział w kolejnym turnieju. Max kradnie klucze do auta i prosi swojego ojca, aby zabrał go ze sobą. Niechętnie Charlie zgadza się, i udają się do podziemnego klubu walk, gdzie spotykają dziesiątki innych robotów. Charlie jest pewny, że tym razem na pewno wygra, więc prosi organizatora Fina o zapisanie Noisy Boya do głównej walki. Max próbuje przekonać aroganckiego ojca, aby tego nie robił, ponieważ nigdy nie testował robota w walce. Charlie nie zwraca uwagi na jego słowa i każe robotowi walczyć z gwiazdą klubu walk, Midasem. Na początku zadaje potężne ciosy swojemu przeciwnikowi, a publiczność wydaje entuzjastyczne okrzyki. Robot samuraj nadal dominuje na polu walki, a Charlie jest podekscytowany, że zarobi najłatwiejsze pieniądze w swoim życiu. Ze względu na swoją nieuwagę, mężczyzna przegapia cios od Midasa, a przeciwnik przejmuje kontrolę nad walką. Przeciwnik Charliego zna lepiej zdolności swojego robota, więc wkrótce powala go na ziemię, odcinając mu głowę. Po porażce jedynie obsługa głosowa robota pozostaje sprawna. Max ochrzania swojego ojca za walkę z mistrzem, bez wiedzy o komendach swojej maszyny. Charlie nie chce wziąć na siebie winy i rozkazuje mu się zamknąć, jeśli chce spędzić tę noc w cieple. Po drodze do domu zatrzymują się na złomowisku, aby poszukać części do nowego robota. Podczas zbierania części, Charlie opowiada Maxowi historię powstania bokserskich robotów. Słuchając swojego ojca, Max nie zauważa urwiska i spada. Trzyma się ręki robota, co ratuje go od zgonu. Charlie schodzi po urwisku i pomaga mu wstać. Max wychodzi z jego objęć, aby zobaczyć część, która uratowała mu życie. Ku jego zdziwieniu znajduje ciało starego robota. Chłopiec prosi swojego tatę, aby przyniósł wózek, aby mogli zabrać znalezisko do domu. Charlie wraca do swojego normalnego, egoistycznego zachowania i odmawia pomocy synowi. Max ciągnie robota, wspinając się pod strome wzniesienie. W końcu przynosi go do samochodu i wracają do siłowni. Bailey z przerażeniem odkrywa, co pozostało z Noisy Boya. Kobieta jest rozczarowana i prosi go, aby przestał gonić za zwycięstwem, póki nie stracił wszystkiego. Mężczyzna przekonuje ją, aby pomogła mu po raz ostatni i sprawdziła robota, który przyniósł Max. Okazuje się, że jest to przestarzała wersja robota stworzonego nie do walki, ale jako partnera do sparingów. Nie potrafi atakować, ale dobrze znosi uderzenia. Ku zdziwieniu wszystkich robot się włącza, a Bailey zauważa, że ma rzadką funkcję cienia, pozwalającą mu na naśladowanie ruchów ludzkich. Max czyści robota z błota i zauważa, że nazywa się Atom. Chłopiec sugeruje przetestowanie go w nielegalnych walkach robotów. Nocą, gdy wszyscy śpią, Max zakrada się do siłowni i włącza Atoma. Razem wychodzą na spacer, gdzie chłopiec uczy się kontrolować swojego pierwszego robota. Rano postanawia zapytać kobietę o to, jaki kiedyś był jego ojciec. Entuzjastycznie opowiada chłopcu o karierze bokserskiej, o tym, jak zawsze walczył do końca i nie poddawał się nawet przed najmocniejszymi przeciwnikami. Wraz z nadejściem ery robotów nikt już nie potrzebował jego umiejętności i nie mógł zostać mistrzem. Charlie przerywa rozmowę i informuje Bailey, że wyjeżdża ze swoim synem do Atlanty w poszukiwaniu partnera, który kupi nowego robota. Docierają na miejsce i Charlie prosi Maxa, aby poczekał w holu, podczas gdy on idzie szukać Fina. Chłopiec spotyka Mashido, twórcę Zeusa, niezwyciężonego mistrza robotów. Mężczyzna zapewnia reporterów, że Zeus zniszczy każdego, z kim stanie do walki. Tymczasem Charlie prosi Fina o pożyczenie mu pieniędzy z powodu starej przyjaźni, ale on odmawia. Sfrustrowany i zły zezwala Maxowi na udział w walce, tylko po to, aby jego syn przegrał i zostawił go w spokoju. Następnego dnia Charlie budzi się przez hałas, jaki wykonuje chłopiec z Atomem. Wyczyścił i sam zaprogramował komendy, korzystając z funkcji cienia. Charlie jest mile zaskoczony wytrwałością swojego syna, rozumiejąc, skąd ta cecha się wzięła. Docierają na miejsce. Max negocjuje umowę, jeśli Atom przetrwa jedną rundę, to chłopiec otrzymuje tysiaka. Jeśli robot nie przeżyje, może zabrać robota. Walka rozpoczyna się, a Max przejmuje kontrolę nad Atomem. Robot nie atakuje, jedynie się broni. Charlie doradza swojemu synowi, aby poruszał się i unikał ataków. Jego przeciwnik chwyta i uderza go w głowę, powodując upadek. Rozpoczyna się odliczanie do końca rundy, a Atom ma tylko trzydzieści sekund, aby wstać. Max rozkazuje mu wstać i ten wykonuje polecenie, co oznacza zdobycie pierwszych pieniędzy. Mężczyzna nie zgadza się z tym wynikiem i proponuje podwojenie wygranej, jeśli przetrwa jeszcze jedną rundę. Teraz to Charlie próbuje przekonać syna do rezygnacji z tego ryzykownego przedsięwzięcia, ale Max się zgadza. Rozpoczyna się druga runda, a Atom skacze i uderza przeciwnika miażdżącym ciosem, co powoduje awarię systemu. Max zwycięża i dumnie odbiera swoją nagrodę. Następnego dnia chłopiec kontynuuje treningi z robotem i próbuje nauczyć go nowych komend. Gdy Maxowi nudzi się, postanawia potańczyć z Atomem, a robot bez trudu kopiuje wszystkie jego ruchy. Charlie podchodzi do nich, a chłopiec mówi swojemu ojcu, że zainstalował sterowanie głosowe Noisy Boya na Atomie, więc teraz nie potrzebują panelu kontrolnego. Prosi swojego ojca, aby nauczył Atoma swojego stylu bokserskiego za pomocą funkcji cienia. Charlie początkowo jest niechętny i radzi, aby taniec stał się jego unikalną cechą. Max zgadza się tańczyć pod warunkiem, że ojciec nauczy robota boksu. Rozpoczyna się ich ciężka współpraca. Charlie uczy robota technik walki od rana do nocy, a Max zaczyna każdą z walk tańcem. Atom odnosi zwycięstwo za zwycięstwem, a ojciec i syn zbliżają się coraz bardziej. Zarabiając pieniądze z walk w małych miasteczkach, Charlie przesyła część wygranych Bailey, aby spłacić swoje długi z odsetkami. Taniec robota szybko zdobywa serca publiczności, a nawet pojawiają się w wiadomościach. Dzięki popularności robota, Charlie i Max zostają zaproszeni do udziału w turnieju gigantów ze stali. Podczas gdy Max przygotowuje Atoma, Charlie psychicznie przygotowuje go do walki. Do ich warsztatu wchodzi menedżer i zaprasza ich do loży Ferii Lemkowy, właścicielki Zeusa. Kobieta szuka sparring partnera dla Zeusa i oferuje kupno Atoma za dwieście tysięcy. Oferta ważna jest do pierwszej rundy walki z rywalem, Twin Cities. Charlie natychmiast się zgadza, ale Max odmawia i opuszcza pokój. Charlie próbuje przekonać syna, by zaakceptował kuszącą ofertę, ale ten prosi ojca, aby zastanowił się, dlaczego Lemkowa chce kupić robota za tak dużą sumę. Max uważa, że Atom jest wyjątkowy i nie zamierza sprzedawać swojego metalowego przyjaciela. Przy ogłuszającym ryku tłumu na ring wchodzi robot z dwiema głowami, Twin Cities. Max wyprowadza Atoma, wykonując taniec bojowy. Roboty rozpoczynają walkę, a w pierwszych minutach pojedynku przeciwnik bezlitośnie atakuje Atoma, uniemożliwiając mu odwet. Charlie zauważa słaby punkt przeciwnika, jego prawe ramię drga przed każdym ciosem. Atom nurkuje pod ramię przeciwnika i zaczyna zadawać miażdżące ciosy w korpus. Po osłabieniu prawej strony, Atom nokautuje go kopnięciem w głowę. Publiczność wybucha oklaskami. Bailey, która przez cały ten czas oglądała walkę, również krzyczy z radości. Max wbiega na ring i wyrywa mikrofon sędziego. Publicznie wyzywa Zeusa na pojedynek. Następnie on i jego ojciec zabierają wygraną i udają się do samochodu. Tam spotyka ich Rick i mówi bandytom, aby ich zaatakowali i odebrali pieniądze. Zmartwiony losem syna, zabiera go do prawnych opiekunów. Z łzami w oczach chłopiec błaga swojego ojca, aby pozwolił mu zostać z nim, ale on nie chce podejmować ryzyka. Odmawia przyjęcia drugiej połowy pieniędzy za sprzedaż praw rodzicielskich i próbuje przekonać syna, aby poszedł z jego krewnymi. W drodze do domu Charlie wspomina czas, jaki spędził z Maxem. Przychodzi do Bailey i kładzie się obok niej. Rano kobieta przekonuje go, aby nie opuszczał swojego syna, i zapewnia go, że nie jest jeszcze za późno. Całuje ją i idzie do Maxa. Mówi synowi, że żałuje, że nie był przy nim przez te wszystkie lata. Prosi o kolejną szansę i obiecuje walczyć teraz dla niego. Następnie oddala się, a Max widzi Atoma. Zeus przyjął jego wyzwanie i przekonuje ciocię, aby pozwoliła Maxowi wziąć udział w turnieju. Charlie i Max przybywają na turniej. W międzyczasie Finn przyjmuje zakłady, w których robot z złomowiska nie przetrwa do końca rundy. Rick podchodzi do niego i pewnie stawia sto tysięcy, że Atom nie przetrwa do końca pierwszej rundy. Jeśli jego zakład się powiedzie, to na koniec walki otrzyma pół miliona. Zeus efektownie wskakuje do ringu pod oklaski tłumu. Atom pojawia się skromniej, a walka rozpoczyna się. Zeus nokautuje przeciwnika pierwszym ciosem. Wszyscy widzowie są pewni, że zwycięstwo mistrza będzie szybkie. Atom wstaje, ale natychmiast dostaje serię potężnych ciosów i znów upada. Po trzecim knockdownie robot nadal wstaje. Charlie zbiera się w sobie i uderza przeciwnika, a następnie się cofa. Ku zdziwieniu wszystkich Atom przejmuje inicjatywę w walce i uparcie dostarcza cios za ciosem. Pomimo silnego przeciwnika stary robot udaje się utrzymać na nogach do końca pierwszej rundy. Rick próbuje szybko opuścić budynek, ale Finn go znajduje i zabiera mu pieniądze. Walka trwa dalej, a Atomowi udaje się przetrwać drugą i trzecią rundę. W czwartej rundzie Zeus uwalnia całą swoją moc i zadaje mu poważne obrażenia. Kolejny cios niszczy system sterowania głosowego. Pomimo tego robotowi udaje się wytrzymać do końca rundy, ale szanse na zwycięstwo są minimalne. Max próbuje przekonać ojca, aby sterował Atomem za pomocą funkcji cienia. Chłopiec zauważa, że Lemkowa i Mashido zaczynają nerwowo reagować, obawiając się ukrytych zdolności starego robota. Charlie ulega rozpaczliwym prośbom syna. Jako trener motywuje Atoma przed walką, mimo że tego nie słyszy. Rozpoczyna się ostatnia runda. Charlie trzyma blok, wyczerpując przeciwnika. Max zaczyna się martwić, że Zeus zniszczy robota. Prosi ojca, aby zaczął walczyć, ale ten mówi, że jeszcze nie nadszedł czas. Gdy energia Zeusa wyczerpuje się, Charlie zadaje serię miażdżących ciosów. Mistrz zaczyna przegrywać, a Mashido przejmuje kontrolę nad maszyną. Pomimo tego Charlie dostarcza potężny sierpowy w głowę przeciwnika i powala go na ziemię. Zeus podnosi się, ale Charlie ponownie atakuje go, testując różne kombinacje ciosów. Zeus unika całkowitej porażki, uratowany dźwiękiem gongu. Publiczność wiwatuje i krzyczy imię Atoma. Bailey biegnie na scenę i całuje Charliego. Jednak Zeus wciąż wygrywa na punkty i pozostaje aktualnym mistrzem turnieju gigantów ze stali. Walka była miażdżącą porażką dla firmy Ferry Lemkowy. Atom zostaje okrzyknięty mistrzem, co sprawia ogromną radość Maxowi. Chłopiec wpada w ramiona swojego ojca, który bez słów daje do zrozumienia, że jest dumny i że go kocha. Razem z Atomem wychodzą na środek ringu w chwale i uznaniu publiczności.